Cześć wszystkim, witam Was na kolejnym filmie na kanale Giętka Wędka. Znajdujemy się na niewielkim łowisku komercyjnym w Kamieńczyku. Jest tutaj smażalnia pstrąga, można przyjechać z rodziną, spędzić miło czas, ale przy okazji jest staw ogólnodostępny, na którym można powędkować. Dzisiejsze wędkowanie to metoda, jedna wędka i oczywiście nauka tej metody, z tego względu, że jak wiecie dobrze, klasyk mi bardziej podchodzi, a metoda to taki dalszy plan lub przyszłość. Ostatnio byłem na Grębowie na zawodach, jak wiecie, udało się trochę tych ryb złapać, liznąłem trochę, można powiedzieć, tej techniki, ale chcę ją sobie doszkolić. Jestem tutaj z Mateuszem, zaraz Mateusz się z wami przywita. Jest to mój przyjaciel, którego niedawno na weselu byłem świadkiem. No i dzisiaj postanowiliśmy spędzić sobie tak razem dzień i powędkować. Przedstawię wam oczywiście dzisiaj wędkę Sportex, którą mam nową w swoim asortymencie, która jest przede wszystkim przystosowana do metody. Jest to wędka niewielkich rozmiarów, do niedużej gramatury, a potrafi wyciągać naprawdę spore ryby. Więc zapraszam Was na kolejny odcinek na tym kanale. Mam nadzieję, że będziecie się ze mną dobrze bawić na tym niewielkim komercyjnym łowisku.
Cześć, witam wszystkim, z tej strony Mateusz. Jesteśmy z Kamilkiem tutaj właśnie dzisiaj na rybkach. Ja dzisiaj tak o, dwa razy karpiówka, klasycznie. I jednego federka, no bo wiadomo, jesteśmy na komercji, to można sobie pokombinować. Z lewej strony rzuciłem na grubo na jednego popka, coś takiego. O, mamy meus. Zobaczymy, zadipowałem to jeszcze czekolad orange. No i zobaczymy, co się będzie działo.
Tak.
Słuchajcie, udało się złapać dublecik u Mateusza na dwie wędki naraz, pomogłem mu wyciągnąć. Jak na razie te karpie nie są zbyt wielkie, czekamy na te większe, nie nagrywamy wszystkich, bo tu Mateusz już chyba wyciągnął z cztery albo z pięć, do tego kilka karasi. Ja na razie złapałem dwa karasie, kilka spinek i jeden nieduży leszczyk. Czekamy na coś większego, tak wyglądają na razie rybki, bo niedawno ten staw został zarybiony, ale chcemy dobrać się do tych ryb, które już tutaj były wcześniej i są one naprawdę dość spore. Mateusz był tutaj yy, ile tydzień temu i łapał takie już po trzy cztery kilo, więc czekamy na te troszkę większe ryby, żeby była lepsza zabawa.
No w piątek byłem. Duże też zostały, duże też zostały, bo właściciel mówił, że te duże właśnie, które były takie, są tu dyszki, dwunastki, trzynastki. Także są tu takie ryby.
A więc przebijamy się przez te małe i czekamy na jakieś konkretne branie i jakiś fajny, ciekawy hol.
Nie jest tu bezrybie. Cały czas coś się dzieje.
Ryby wracają do wody od razu.
Mniej lub więcej, ale cały czas jest coś.
Słuchajcie, jakaś fajna ryba się trafiła. Nareszcie na kuleczkę, nie na kukurydzę. Pewnie nieduży karp, około kilo dwa, ale świetnie walczy. No i pierwszy karpik mój dzisiejszego dnia.
Gratki, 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 gratki. A! W końcu kuleczka zadziałała, tak?
Tak jest.
Dobra, chodź tu.
Ale mają siłę, nie?
Chodź tu, no.
One wszystkie tutaj takie, kurde, silne.
<laughs> Jaki nieduży, a silny.
No ale mówię, silne są takie.
No i słuchajcie.
Widać, że zdrowe. No i jest.
Słuchajcie, rybkę wam od razu pokażę, jak wypuszczam do wody. Jak sobie odpływa. Żebyśmy mogli złapać ich o wiele więcej, niech urośnie jeszcze. To takie małe. Ja cię kręcę, to się zaczepiła. Poszło. Będzie pewnie dziura. Powoli się już zwijamy, z tego względu, że nie mieliśmy za dużo czasu na dzisiejsze wędkowanie. Ja zbieram się na nockę do pracy. Cztery godziny spędzone nad wodą, jak widzieliście na początku brały jakieś fajne karpie. Nie były one za wielkie, ale była lepsza zabawa. Później weszły nam tylko karasie i leszczyki. No i na tym by się skończyło. Karasie żeśmy odławiali, dawaliśmy je do siatki, bo właściciel chciał, żeby przerzucić je do innego zbiornika. Więc zaraz wam pokażę, ile udało się jeszcze nadubać tych karasi, a w międzyczasie się już poskładamy i pójdziemy je wypuścić tam do tego drugiego zbiornika. Trochę tych karasi tam się nazbierało, co nie? Idziemy, wypuścimy je do drugiego zbiornika.
Trochę ich tu jest tu.
No, coś tam się nazbierało.
Puścimy je zaraz do drugiego stawu. I niech se tam pływają. Jakbym wiedział, że będziemy przytrzymywali, to wziąłbym siatkę normalną.
No jest worek.
Ale jest worek. Idziemy z workiem. Jak widzieliście, ryby wróciły do wody, tylko w innym stawie. A my się już powoli zbieramy. Rzeczy mamy spakowane. Mateusz też się już spakował. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Mam nadzieję, że...
Następny będzie w Czechach.
Właśnie, mamy zamiar do Czech skoczyć też na taką komercję dosyć fajną, z większymi rybami, z dużą ilością karpi oraz, oraz jesiotra. Ale to w najbliższym czasie. Zobaczymy, co jeszcze się ułoży do tego czasu. Ja jutro jadę do Częstochowy na zawody, więc dzisiaj tylko taka drobna zabawa. I widzimy się na następnym odcinku. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!